Firmy koncentrują się na swoich usługach, na rozwoju własnej działalności gospodarczej. Ważne jest to, aby rozwijać spółkę, ale jednocześnie zadbać o to, w jaki sposób tworzymy usługi czy produkty. W jaki sposób możemy przyspieszyć transformację? W Lyreco zbudowaliśmy specjalne oznaczenia produktów, tak zwane Sustainable Selection. Jest to etykieta stworzona razem z SGS-em, także jest to certyfikowana metodyka oznaczania produktów. Klient jest w stanie wybrać sobie produkt, który wpływa mniej negatywnie lub też pozytywnie na środowisko. Pozytywnie w znaczeniu takim, że możemy go wrócić do obiegu zamkniętego. Klient dzisiaj może wybrać produkt, który będzie wspierał well-being. Mamy oznaczenie Life at Work, czyli myśląc o pewnej i o well-beingu, ale myśląc również o efektywności pracy, to być efektywnym to znaczy mieć narzędzia, które pozwalają mi pracować efektywnie. I jakby Lyreco ma specjalną etykietę, która przedstawia te produkty. Produkty są certyfikowane, to jest zawsze we współpracy z podmiotami trzecimi, jako że my nie jesteśmy ekspertami, zawsze szukamy tej wiedzy obok. Jeżeli chodzi o środowiska lokalne, mamy dedykowaną etykietę, która nazywa się Community. Klient, filtrując na naszej stronie produkty poprzez tą etykietę, wie, kogo wspiera. I tam znajdziemy głównie produkty od producentów polskich na przykład. Jeżeli produkt jest z zagranicy, wówczas klient wie, że dana organizacja wspiera swoje otoczenie lokalne różnymi inicjatywami. I my te inicjatywy audytujemy. W centrali mamy specjalnie powołaną spółkę, która audytuje naszych dostawców, czy to, co jest wypełnione w ankiecie, pokrywa się z prawdą.